Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, jest taki upał, że dzisiaj po prostu na śniadanie, może być też na kolację, będzie u mnie pasta taka jajeczna, po prostu zamiast kiełbaski. E, bardzo łatwa, bardzo szybka w przygotowaniu. Także już Wam mówię mniej więcej, co będzie potrzebne. Oczywiście według swojego smaku możecie dodać coś jeszcze innego, ewentualnie coś odjąć, jeżeli czegoś nie lubicie. Ja będę miała tak, pięć jajek ugotowałam je wczoraj na e, twardo. Do tego troszkę szczypiorku, chyba nie zużyję tego wszystkiego, mi się zdaje, że to troszkę za dużo. E, jeden albo dwa ogórki kiszon, kisz, e, kiszone. Ja mam takie, e, to nie są małosolne, ale też już nie, nie, kisz, nie całkiem kiszone, takie pół na pół. E, troszkę papryki pikantnej, bo my lubimy na, na pikantno. E, troszkę będzie sera żółtego. Na pięć jajek tak myślę, że nie więcej niż dziesięć deko. I daję, damy troszkę gęstej śmietany, majonezu i musztardy i oczywiście przyprawy. Od czego zaczynam? Słuchajcie, zaczynam od tego, że pierw obiorę jajka. Także ja obieram i zaraz do Was wracam. Jajka obrane i słuchajcie, zetrę te jajka na tych najgrubszych takich e, oczkach. Do jajek, słuchajcie, zetrę trochę sera żółtego. Tylko ser zetrę na tych mniejszych oczkach. Serek starty odstawiam na bok, słuchajcie. I teraz pokroję bardzo, ale to bardzo w drobniutką kostkę ogóreczki.
Ogórki pokrojone dodam do swojej miseczki. Dwa nieduże takie ogórki. Dobrze. I ja dodam, słuchajcie, papryki, ale to naprawdę to jest opcjonalnie. Każdy dodaje, jeżeli nie lubi. O, tak. I słuchajcie, szczypiorek. Nie chcę dawać dużo szczypiorku, myślę, że tyle mi wystarczy. I też drobniutko siekamy szczypiorek. O. Tak. I będziemy, słuchajcie, teraz doprawiać. Ja dam e, soli, no bo jajka muszą mieć sól, więc dodajemy soli. I dodam, słuchajcie, białego pieprzu. Jeżeli lubicie jakiekolwiek inne przyprawy, oczywiście, że możecie dodać. I teraz tak, słuchajcie, dam do tego takie dwie czubate łyżeczki majonezu. Majonez kupujecie, o, taki jaki lubicie. Mm. Pyszny. Do tego dodam też taką łyżeczkę dość sporą, takiej gęstej, kwaśnej śmietany. I dodam trochę musztardy, niedużo. I to będziemy, słuchajcie, mieszać.
I słuchajcie, pasta jajeczna gotowa. Naprawdę, chwila, moment, przystroić tylko jeszcze troszkę szczypiorkiem, co nam został. Najlepiej by było jeszcze tu tak zostawić w lodówce, wiecie, na, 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 chociaż na te trzydzieści minut, żeby składniki się przegryzły. Spróbować, czy nie trzeba jeszcze dosolić. Hmm. Nie, ja już bym nie soliła. Pyszna pasta jajeczna. Także słuchajcie, jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Także do zobaczenia. Pa, pa!